Cześć, tutaj Mami. W kolejnym filmie zakupowym, takim trochę przewrotnym, mianowicie dziesięć kategorii produktów, które wolę kupować z pierwszej ręki, w internetach, stacjonarnie, na Allegro i tak dalej. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, niż na Vinted, bo na Vinted przepłacicie, będą zniszczone, będzie się opłacało z wysyłką, e, nie będzie możliwości zwrotu i tak dalej. Zdecydowanie wybrałam właśnie takich dziesięć kategorii, które próbowałam, bo mówię to z własnego doświadczenia, kupować właśnie tam, kiedy miałam zapotrzebowanie w tych kategoriach, chciałam tam szukać, ale w pewnym momencie stwierdziłam, że szkoda mojego czasu, moich pieniędzy, moich nerwów i jakiegoś specjalnego polowania na okazji, żeby coś się pojawiło w tych rozsądnych cenach, lepiej jednak iść do sklepu. I to jest smutne, jeżeli zależałoby mi tylko i wyłącznie na ekologii, to powinnam zawsze kupować z drugiej ręki, ale po prostu momentami to się nie sprawdza. Zupełnie nie. Czekam na Wasze dziesięć propozycji oczywiście, albo jedną propozycję, może coś Wam przyjdzie na myśl, może z czymś się tutaj zupełnie nie zgadzacie, bo jak wiadomo Vinted i trendy na Vinted są bardzo zmienne, ale też nie zawsze, więc jak to jest u Was, napiszcie w komentarzu, a ja już nie przedłużam i zapraszam na jedną z rzeczy, która dosłownie nas zalała, bo można tak powiedzieć, że zalał nas badziew, a i tak badziew jest w stanie kupić w Pepco, Kiku, Tedim i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mam na myśli tutaj wszelkiego rodzaju ozdoby. Jeżeli szukacie małej lampki L E D, wiecie, na baterię, tu to jest mój przykład. Zaczęłam szukać na Vinted, zaczęłam szukać na Allegro, zaczęłam szukać używanych na O L X-ie, ale po jakimś czasie stwierdziłam, że zdecydowanie taki badziew taniej jest mi kupić jednak u producenta badziewia niż na Vinted. I ja tu nie mówię o różnicach kilku złotych, tylko mimo wszystko coś, co dziewczyny mogą dostać za piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych. Wiemy, w jakich cenach to kupują, no bo jednak widzimy oznaczenie marek, w których to kupiły, a sprzedają dalej za dwadzieścia złotych, piętnaście, dwadzieścia pięć, nawet i czasami trzydzieści, bo nie mówię o tych górnych pułapach, gdzie ludzie czasami naprawdę, naprawdę przesadzają. To jest to dla mnie zastanawiające. Staram się kupować jak najmniej badziewia, ale to jest mój prosty przykład raptem z tego tygodnia, kiedy naprawdę stwierdziłam, że potrzebuję lampki koło łóżka, z racji tego, że mamy tylko jeden kontakt, stare budownictwo koło łóżka, taką, którą będę mogła sobie oświecić, żeby dosłownie nałożyć krem na dłonie i nie świecić latarką z telefonu. I wtedy okazało się moje smutne rozczarowanie, że lepiej kupować właśnie w takich sklepach stacjonarnych i tak dalej, czy nie wiem, nawet i w Sinsayu nieszczęsnym, w którym już nie kupuję. Więc no trzeba, czasami po prostu trzeba skierować się do producenta badziewia, a nie liczyć na to, że ktoś sprzeda tanio. Kupujmy tego jak najmniej i róbmy przemyślane zakupy.
Coś, co mnie jednak w jakiś sposób zaskakuje i jest to kwestia dość dyskusyjna, mianowicie kosmetyki. Przyznaję, że sama jakiś czas temu chciałam sprzedać kosmetyki, dokładnie to, to błyszczyk z Maybelline. Wiecie, że e, ink słynny mi się zupełnie nie sprawdzał, e, dlatego postanowiłam go sprzedać, w opisie dać, że używałam go tylko jeden raz i nawet za dychę go puścić. Ale okazało się, że Vinted no, sugeruje sprzedawać tylko nowe rzeczy, a raczej tylko takie rzeczy chcą sprzedawać. Wydaje mi się, że dziewczyny to znowu bardzo ładnie obchodzą, na przykład otwarte tylko do swatcha, albo zdjęcia przedmiotu, które nie obejmują tej strony z zaklejoną metką i w opisie mamy informację, proszę o kontakt przed zakupem, wtedy pewnie dowiesz się, że jednak ten przedmiot nie jest taki nieużywany. Zdjęcia nieużywanych palet, które nie obejmują otwarcia przedmiotu, a wiemy, że na przykład to jest wersja palety, którą jak najbardziej można otworzyć i zobaczyć, co tam jest w środku, bo wszystko powinno być e, po prostu zaklejone folią. E, ale do czego zmierzam? Do tych cen. Jeżeli na przykład tusz do rzęs w sklepie na promocji, bo na tym się skupiajmy, kosztuje dwadzieścia cztery dwadzieścia dziewięć złotych, w sklepie internetowym też, bo teraz wydaje mi się, że te ceny promocyjne w sklepach internetowych i zwykłych czasami są naprawdę mocno konkurencyjne, a dziewczyna sprzedaje go za dwadzieścia pięć złotych plus wysyłka. Nie wiem, błyszczyki po piętnaście złotych, jeżeli za tyle możecie je dostać w sklepie. Przestałam po prostu szukać i jakby ratować tych produktów z drugiej ręki, nawet jeżeli byłabym w potrzebie, bo jest to po prostu bez sensu. Oczywiście, że traficie czasami na okazję, że ktoś mu może powiedzieć, że szukał i znalazł po prostu, nie wiem, zestaw kosmetyków za bezcen i to tak jak mówię, powinny być nieużywane, ale nie o tym mówimy. Mówimy o tym, że bardzo często na Vinted musicie dać więcej pieniędzy, żeby coś kupić. Ja wiem, że takie jest prawo rynku, ale jeżeli przy wpisaniu tego produktu w wyszukiwarkę możesz go znaleźć taniej, no to jednak przesada. Od razu dodaję, że to wszystko, o czym dzisiaj mówię, nie jest tylko kwestią wysyłki, dlatego że teraz bardzo często robią promocje, że na przykład wysyłka w weekend kosztuje cztery złote, więc jakby nie tylko cena wysyłki to winduje, e, ale ogólnie cena przedmiotu. Coś, czego nie kupiłabym na Vinted i uważam, że to jest mocne, mocne zdzierstwo, to gratisy. I teraz tak, oczywiście mogłabym tutaj używać przykładów, jakim są gratisy z Rossmanna, no bo mamy w pamięci słynne woreczki, które po prostu pojawiły się jako zestaw kosmetyków, zestaw promocyjny i tak dalej, podobno zalał Vinted i fajnie, że to zablokowali, to na wielki plus. Natomiast gratisów też bym nie kupowała jako, załóżmy, torby przy zakupie z Victoria's Secret, bo bardzo często mają promocję, że jak ileś tam przekroczycie, to będą torby w gratisie.
Torby jakiekolwiek do zakupów z jakichkolwiek firm, ręczniki, które dziewczyny otrzymały w promocji. Jako gratisy jeszcze dorzucam wszystkie osoby, które sprzedają pudełka na biżuterię z konkretnych marek, reklamówki z konkretnych marek. Nie wiem, kto to kupuje, możecie to robić, może potrzebujecie, ale jednak ja nie jestem jedną z tych osób. I oczywiście jest to jakaś wartość produktu, ale jeżeli robiąc zakupy w danym sklepie mogę to otrzymać, to jak widzę te ceny, gdzie załóżmy torba z Victoria's Secret była dodawana do zakupów, nie wiem, za czterysta złotych, a dziewczyny ją sprzedają za sto pięćdziesiąt samą tą torbę, to jest to mocno irytujące. E, gratisy w postaci, nie wiem, zestawu próbek i tak dalej, wyceniane na takie kwoty, że dajcie spokój. Więc jest to kwestia bardzo dyskusyjna. Ja tak jak mówię dzisiaj, e, po prostu sama bym się nie skupiła, nie kupię. Bardzo często nie jest to też informacja, że był to jakikolwiek gratis, że na przykład nie jest to pełnowartościowy produkt, pełnowymiarowy i tak dalej, tylko po prostu wiecie, jest zdjęcie, jest produkt i musicie się domyślać, że to jest na przykład mniejsze niż, nie wiem, duża mgiełka i tak dalej. Znowu, chciałam ratować dom i kiedy miałam duże zapotrzebowanie na organizery i rzeczy do przechowywania, to stwierdziłam, że będę szukać tych rzeczy do przechowywania z drugiej ręki. I wtedy dowiedziałam się, dowiedziałam się, jak drogi może być zestaw wieszaków, jak drogie mogą być organizery do szuflad, które dosłownie zeskrinowane z Vinted i wrzucone w Google okazują się raz tańsze w internecie, nowe od sprzedawcy. Jeżeli chodzi o organizery, to ja naprawdę ostatnimi czasy choćby chciałam ratować sytuację ekologicznie i nie kupować po tym, jak mi pękły, nowych organizerów na kurtki zimowe, wiecie, takich zapinanych bądź też do odkurzacza, bo i jedne i drugie niestety mi się rozwaliły, ale byłam zmuszona. Znowu na Vinted musiałabym wydać dużo więcej, abstrahując jak zwykle od właśnie ceny przesyłki, wszelkie organizory do szuflad, wszelkie pudełka, a kosztuje tyle, dziewczyny to wyceniają na tyle, że w życiu nie zdecydowałabym się na kupno tego przedmiotu z drugiej ręki, bo cena jest po prostu przesadna. I ja wiem, że każdy chce zarobić, ale jeżeli nie chcesz już wyrzucać i w jakiś sposób ochronić środowisko, to wystawiaj takie rzeczy za, nie wiem, trzy cztery złote, biorąc pod uwagę, że sama kupiłaś je za, nie wiem, za dziesięć, za piętnaście, bo wiemy mniej więcej po jakich cenach to chodzi, niż za tą całą kwotę. Moje ostatnie hobby to zdecydowanie puzzle. I o ile rozumiem, że można e, cenić swoje puzzle, bo można było je kupić za pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych, nie każdy e, szuka promocji. Ja ostatnimi czasem, jak chciałam układać puzzle, naprawdę szukałam promocji, udawało mi się znajdować mnóstwo, mnóstwo promocji. E, jeżeli macie upatrzone jakieś wzory, możecie upolować, ale właśnie w sklepach internetowych na Allegro, na Amazonie, nie wiem, w Empiku stacjonarnie, w przeróżnych, przeróżnych miejscach możecie te puzzle upolować tanio, ale jak widzę na Vinted sprzedaż puzli za, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych, za jakieś bardzo, bardzo duże kwoty, takie, które możecie dostać w sieci od tak, bo jest to bardzo popularny wzór, bądź też takie, które nie mam w zestawie jednego puzla, dwóch puzli, trzech puzli, zalane, uszkodzone, e, powyginane, w zasadzie nie wiem, ile tego tam jest i tak dalej, no to jednak mnie to trochę mierzi. A tak jak mówię, chciałam kupować na Vinted i udało mi się, słuchajcie, kupić puzzle na Vinted, dlatego że mi się spodobały. Chyba z Czech mi szły te puzzle, e, miała je dziewczyna całkowicie zafoliowane, więc wiedziałam, że nic tam nie jest uszkodzone, nic tam nie jest zruszone, był wystawiony w miarę fajnej cenie, a nie jest już to wzór dostępny od tak. Nie wiem, jak jest w wypadku gier planszowych, to możecie się już wypowiedzieć, jeżeli kupowałyście. I częściej powiem Wam, jest tak, że serduszkuję na Vinted puzzle, które chciałabym układać i później robię sobie screeny i szukam takich puzli w internecie, niż po prostu jednak um, kupować tam. I dodaję teraz też kropkę nad i odnośnie puzli takich jak układa moja siostra, czyli na przykład trzynaście tysięcy, dziewięć tysięcy, siedem tysięcy, sześć tysięcy. W sklepach internetowych one jak już są mniej popularne, jak już schodzą na promocję, możecie nawet sześć tysięcy dorwać za mniej niż sto złotych, możecie dziewięć, trzynaście tysięcy dorwać za dwieście pięćdziesiąt, tymczasem na Vinted znajdziecie ten zestaw bez kilku puzli za czterysta złotych. I nie ma zmiłuj, takie są ceny. Coś, co dla mnie jest po prostu problematyczne, nie ze względu na cenę, to spodnie. No i ja po prostu jestem w miarę niska, mam w miarę szerokie uda w stosunku do całej swojej sylwetki, więc wszystkie tutaj proporcje są trochę zaburzone i nie mówię teraz tutaj tak, wiecie, żeby się windować, żeby słyszeć komplementy i tak dalej, tylko tak po prostu jest, że na całą moją wąską sylwetkę te uda są w miarę masywniejsze, a przy czym uwielbiam, żeby te dżinsy były dopasowane. Ja tak po prostu mam, ja uwielbiam dopasowane dżinsy, to nie jest zdrowe, ja o tym wiem, ale tak mam od lat. I dlatego też nie kupuję jeansów na Vinted, bo ceny nie oscylują w granicach dwudziestu złotych, oscylują w wyższych cenach, a musicie liczyć się z tym, że te jeansy będą na przykład rozciągnięte w kolanach, po prostu się w nich nie zapniecie. Będą miały jakieś defekty. Miałam osobiście taką sytuację, że kupiłam spodnie i dziewczyna mi napisała, że już mi wysyła, tylko muszę sobie tam potem zszyć, jak mi dojdą, bo na zdjęciach nie było, że gdzieś są rozprute, ale wracając, właśnie ze względu na brak możliwości zwrotu, właśnie ze względu na to, że mogą to być rzeczy w różnym stanie pod względem po prostu dopasowania, bo dżinsy jednak się rozciągają, spodnie się rozciągają i to nie jest tak, że wrzucicie je do pralki i one idealnie będą jak nowe, no niestety nie, to ja po prostu już odpuściłam kupowanie jeansów. A żeby połączyć oczywiście podpunkt, pewnie domyślacie się, o czym mówię, odpuściłam też kupowanie butów, no bo jeżeli szukacie czegoś bardziej markowego, To możecie się przy tej fali podróbek naprawdę naciąć i bardziej markowe to już dla mnie, nie wiem, Nike czy Adidas. Dla mnie to już jest większa marka, więc możecie się naciąć na jakiegoś wszelkiego rodzaju podróbki, możecie się naciąć na numerację. A butów rzecz jasna nie zwrócicie. Mogą też być to, jeżeli są to używane buty, buty nierówno zdarte. Tak jak Wam mówiłam, ja mam taką tendencję, że po, nie wiem, dwóch, trzech latach noszenia jednak czuję, że coś tam ta stopa kombinuje, a nie chcę po kimś zbierać jego niedogodności. Sama czy kupowałam buty? Tak, kupiłam na przestrzeni lat dwie, trzy pary butów na Vinted i dwie były za duże, sorry, jedna była za duża, jedna była za mała, więc jest to zupełnie nieopłacalny biznes, nawet jeżeli te szpilki czy coś są ładne, piękne i tak dalej, ale jeżeli nie macie konkretnej marki, konkretnego modelu, nie wiem, nie wypróbowałyście dokładnie tej samej pary chwilę temu w sklepie, to nie liczcie na to, że idealnie się zmieścicie. U mnie przynajmniej nigdy tak nie jest. Przy mojej małej stopie jest to problematyczne, w zasadzie każda marka, u mnie to jest troszkę inny rozmiar obuwia, więc sobie daruję. Co jest droższe na Vinted niż normalnie w sklepie, przy też znowu zalaniu nas trochę badziewiem, to zdecydowanie kubki. I teraz mój prosty przykład. Kilka lat temu, nie pytajcie, co się stało z moją głową. Głową byłam w sklepie, widziałam kubek z Disneya w Dalmatyńczyki. Mam na jego punkcie obsesję do dziś. Do dziś myślę, że mogłam go wtedy kupić, kiedy go widziałam. Widziałam go chyba w jakimś markecie budowlanym, nie wiem, co on tam robił, ale w każdym razie stał. Nie wróciłam po niego, kubków mam dość, żeby była jasność, ale jakiś czas temu zobaczyłam go używanego na Vinted. Za więcej niż widziałam go tam w tamtym sklepie. I zaczęłam przeglądać temat, weszłam w podobne i tak dalej. I okazało się, że generalnie kubki na Vinted to nie jest kwestia kupna zestawu kubków. Musicie jednak się trochę wykosztować, nawet być może tyle, ile w sklepie, albo i więcej niż w sklepie. Jest to problem zalania nas badziewiem. Oczywiście, że taniej macie iść do jakiegoś randomowego sklepu i tam po zakupić przeróżnego rodzaju kubki. Nie mówię o dobrej jakości filiżankach, ale o przeróżnych kolorowych kubkach. W zasadzie możecie kupować jakieś co tydzień i to za śmieszne, śmieszne kwoty. Więc odsprzedanie tego, kiedy każdy ma w domu tego mnóstwo, jest po prostu problematyczne. Chyba musiałyby to robić dziewczyny w zestawach, a jeżeli szukacie czegoś konkretnego, to możecie się naciąć e, ze względu właśnie na cenę, na koszty wysyłki, na to, że nie wiecie do końca, jak Wam to ktoś zabezpieczy i to jest takie trochę narzekanie dla samego narzekania, ale ten przykład jak najbardziej przychodzi mi na myśl, jeżeli myślecie, myślicie, że trochę i zaoszczędzicie, i oszczędzicie planetę i po prostu kupicie coś z drugiej ręki, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Możecie być naprawdę bardzo mocno zaskoczony ceną, więc ja tego używanego nie kupuję.
Moje łóżko to łóżko odsłonięte, nie mam niczego, wiecie, do schowania pod spód, więc moje łóżko to wciąż łóżko, na którym jest pościel, jest prześcieradło i jest jak największa, jak najlepsza i te kapy cały czas są w ciągłym, ciągłym, ciągłym ruchu. Ruchu, bo co chwilę trzeba przeprać, odświeżyć, wyłożyć z powrotem, włożyć do pokrowca i po prostu się niszczą. Do tego cały czas zmierzam. Jakież było moje zdziwienie, kiedy znowu stwierdziłam, że jak ustawię sobie na wiadomo której platformie limit sześćdziesiąt złotych, to znajdę mnóstwo pięknych, dużych, bo ja potrzebuję bardzo dużej kapy, kap na łóżko. Jako że przy promocjach i nie tylko, nie mówię o tych takich wyprzedażach rocznych, czy tam wiecie, co trzy miesiące, ale naprawdę, jeżeli ustawicie swoją ulubioną markę i będziecie szukać kap na łóżko już w internecie, a nie w aplikacji Vinted, to w granicach stu, stu dwudziestu, stu czterdziestu złotych jestem w stanie raz na rok sobie tą kapę kupić, bo mniej więcej tak po prostu muszę się z poprzednimi rozstać. Szczerze Wam powiem, że jak już nie wygląda, a dalej jest, to raczej odsyłam ją na przykład do Diozu, bo oni tam takich rzeczy potrzebują. Ale jeżeli chodzi o Vinted, nie kupicie kapy za sześćdziesiąt złotych. Możecie polować, ale wtedy znikają bardzo szybko. Nie są to popularne wzory, nie są to bardzo ładne wzory, nie są to kapy wykonane bardzo dobrze. Nawet jeżeli tu jest poliester i w sklepie internetowym jest niestety poliester, to jakość przeszycia i tak dalej, po prostu lepsze kupicie w internetach. Są to też kapy bardzo często używane za takie ceny i generalnie jest to zastanawiające. Jeżeli chodzi o kapy, przestałam szukać ich właśnie z drugiej ręki, przestałam się łudzić. One się u mnie niestety zużywają. Już na pewno nie łudzę się, że będzie to dobre i szybkie i łatwe polowanie z drugiej ręki. Powiedzmy sobie to jasno i wyraźnie, ja osobiście muszę, po prostu muszę mieć papierową wersję książki w ręce, inaczej nie chcę czytać. Mam też teraz w tym roku taką obsesję trochę na punkcie swojej ochrony wzroku, więc właśnie wolę papier, wolę układanie puzli i generalnie nie chcę, żeby całe moje życie było polegało na wlepianiu się w ekran gdzieś w trakcie pracy, gdzieś w ciągu dnia, wieczorem, przy relaksie, przy oglądaniu filmów. Nie chcę aż tyle ekranów w moim życiu, więc musiałam zacząć to zmieniać. Tak, na szczęście znowu wróciłam do książek, co mnie cieszy. Natomiast teraz wracam i szukam ich z drugiej ręki. I jak zawsze spotkało mnie rozczarowanie. Jeżeli szukacie książki z drugiej ręki, taniej będzie Wam, i to jest smutne, kupić ją po prostu z pierwszej ręki.
Kupić ją na jakichś promocjach, kupić dwie, trzy na raz i mieć darmową wysyłkę. Jakby świat na, zachęca nas zdecydowanie do tego, żeby jednak kupować z pierwszej ręki, bo jest po prostu taniej. Jeżeli chodzi o drugą rękę i bardziej popularne książki, jest drożej. Teraz niestety, jeżeli jakiś tytuł nie wyszedł dopiero co, to spada bardzo mocno z ceny, bez problemu dostaniecie go za, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych. Za tyle też dostaniecie go na Vinted. Bardzo często też ta cena jest jeszcze wyższa. Doliczacie przesyłkę, doliczacie ochronę. Mimo iż próbowałam, rzadko kiedy zdarza mi się też, że na przykład osoba, która ma interesującą mnie książkę, miałaby też interesujące mnie inne książki. Swoją drogą zdarzało mi się też odsprzedawać książki, ale ja naprawdę wtedy yy, odsprzedawałam je za pięć czy dziesięć złotych, a sama za tyle ich nie znajduję. Dziś wymieniłam dziesięć kategorii produktów, które wolę kupować z pierwszej ręki, z internetu, w sklepach stacjonarnych, e, dlatego że po prostu na Vinted są droższe, jest mniejszy wybór, ceny są wywindowane, a rzeczy są często gorszej, gorszej jakości. Dajcie znać, bo bardzo czekam, jak to jest u Was, czego Wy nie kupujecie na Vinted, czy też, nie wiem, na olixie, na Allegro i tak dalej, bo po długim wyszukiwaniu stwierdziliście, że jest to zupełnie bez sensu, strata czasu, pieniędzy i jeszcze zazwyczaj przepłacicie. No i oczywiście raczej nie ma możliwości zwrotu. Czekam na Wasze propozycje. Ja życzę nam, jakkolwiek to zabrzmi na tym kanale, udanych jakichkolwiek zakupów, żebyście jak najbardziej, jak najczęściej były z nich zadowolone. I tego i sobie, i Wam życzę. Widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki za to, że jesteście i oglądacie. Pa, pa, kochane. Trzymajcie się. Do następnego.